Pozwolę sobie odczytać to jakże ważne, decydujące zdanie, które kieruje do nas Ojciec Święty Franciszek. Ojciec Święty Franciszek mianował księdza Leszka Leszkiewicza, proboszcza parafii świętego Mikołaja w Bochni, biskupem pomocniczym diecezji tarnowskiej, przydzielając mu stolicę tytularną Bossa. Chciałem przekazać krzyż pektoralny, który jest jeszcze dziedzictwem Jana Pawła drugiego, naszego wielkiego świętego papieża. Na tym krzyżu jest napis Duc in altum. Można różnie tłumaczyć, ale głównie w kontekście zarzuć na głębie. W tych słowach jest refleks powrotu do źródeł, do powołania i posłania pierwszych apostołów, którzy szeroko zarzucili sieci Kościoła, aby przygarniać miłością tych, którzy z utęsknieniem oczekiwali tajemnicy Jezusa Chrystusa, Jego śmierci i Jego zmartwychwstania w miłości do wszystkich.
Bardzo serdecznie dziękuję księdzu biskupowi ordynariuszowi za zaufanie, bo decyzja Ojca Świętego to wynik właśnie prośby księdza biskupa ordynariusza. W tych dniach ostatnich i dzisiaj to moje myśli biegną raczej ku przeszłości, do domu, do parafii, także i do tego domu, już także i do parafii Świętego Mikołaja w Bochni. Dziękuję wszystkim, zwłaszcza tym, którzy przyczynili się do tego, żeby, żeby był księdzem. Dziękuję seminarium. Będę chciał jak najlepiej spełniać swoją posługę. W duchu dokumentu papieskiego papieża Franciszka, Evangelii Gaudium. I proszę wszystkich o modlitwę, żeby Pan Bóg nie poskąpił mi daru pokory i żebym nigdy nie zapomniał, że, że kiedyś stanę przed Bogiem i ta odpowiedzialność za powierzony mi lud, żeby była w moim sercu. Wszystkich dzisiaj proszę o modlitwę i dziękuję za życzliwość.